No i następuje teraz proces ścinania. Trzeba po prostu się wbić pod płytkę, pod fugę. Możemy kontynuować. Może ja polecę z drugiej strony też. I teraz pozostało jeszcze przeszlifowanie, żeby wyrównać ewentualne jakieś tam nierówności. No i daj tu z powiększenia, zbliżenia.
No pięknie. Nie wiem, czy to widać. Widać.